Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak dobrać buty do danego fasonu spodni. Buty zmieniają charakter każdej stylizacji. To zaczynamy. Spodnie ze szeroką nogawką w połączeniu z klasycznymi czarnymi szpilkami lub też płaskim obuwiem typu mokasyn. Spodnie z prostą nogawką w połączeniu z kozakami w tym samym kolorze. Wkładamy spodnie do środka, do kozaków. Lub też łączymy z obuwiem sportowym, na przykład trampkami. Prosta nogawka ze szpilkami na takim niższym obcasie lub też botki i spodnie do środka. Spodnie ze zwężaną nogawką można wykorzystać na wiele sposobów. Tutaj wersja elegancka z czółenkami, odkryta pięta. Wersja mniej oficjalna, spodnie do środka do kozaków lub wersja bardziej totalnie na luzie z mocnymi, ciężkimi workerami. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, zapisz go na później.